Cześć! Ta lekcja nie jest na temat gramatyki, ale bądź szczery, czy chcesz cały czas słyszeć i uczyć się jakiejś tabelki gramatyki? Można też sobie na lajcie polecieć i posłuchać czytanki, wymowy, no i jakieś nowe słowa wyłapać. Jak zawsze masz możliwość napisać w komentarze: Wojtek, nie rozumiem, czemu to zdanie jest tak, a nie inaczej. Wytłumacz proszę. Dla Was wszystko, jak zawsze. A tutaj teraz mam kolejną czytankę dla Was na temat walentynek. No bo co, za parę dni w sumie 14 lutego będą walentynki i przeczytam Wam, jak Wy to już ode mnie znacie, po niemiecku, powiedzmy raz normalnie, raz powoli, potem oczywiście tłumaczenie, a na koniec mam dla Was te czasowniki, które były w tym tekście. No i zaczynamy. Der Valentinstag. Der Valentinstag ist ein Tag, an dem Menschen ihre Liebe und Zuneigung für ihren Partner zeigen. Dies geschieht oft durch das Verschenken von Geschenken wie Blumen, Schokolade und Karten. Der Valentinstag wird am 14. Februar gefeiert und stammt ursprünglich aus dem alten Rom, wo er als Festtag für den Schutzpatron der Liebe, Valentin von Terni, gefeiert wurde. Heute ist der Valentinstag in vielen Teilen der Welt verbreitet und wird als Gelegenheit genutzt, um seinem Partner zu zeigen, wie sehr man ihn oder sie schätzt. Teraz troszeczkę wolniej. Der Valentinstag ist ein Tag, an dem Menschen ihre Liebe und Zuneigung für ihren Partner zeigen. Dies geschieht oft durch das Verschenken von Geschenken wie Blumen, Schokolade und Karten. Der Valentinstag wird am 14. Februar gefeiert und stammt ursprünglich aus dem alten Rom, wo er als Festtag für den Schutzpatron der Liebe, Valentin von Terni, gefeiert wird. Heute ist der Valentinstag in vielen Teilen der Welt verbreitet und wird als Gelegenheit genutzt, um seinem Partner zu zeigen, wie sehr man ihn oder sie schätzt. No i teraz raz po polsku. Walentynki to dzień, w którym ludzie wyrażają swoją miłość i przyjaźń dla swoich partnerów. To często robi się poprzez dawanie prezentów, takich jak kwiaty, czekolada i karty. Dzień Walenty jest obchodzony 14 lutego i pochodzi ze starożytnego Rzymu, gdzie był obchodzony jako święto opiekuna miłości Walentego z Terni. Dzisiaj Dzień Walenty jest powszechny w wielu częściach świata, jest okazją do pokazania swojemu partnerowi, jak bardzo się go lub ją ceni. Przechodzimy do czasowników, które zostały użyte w tym tekście tutaj.
No i tutaj mamy sein. Sein to jest być, w tym przypadku der Valentinstag ist ein Tag, czyli walentynki to jest dzień. Potem mamy zeigen, pokazać. Für ihre romantischen Partner zu zeigen, czyli dla swojego partnera pokazać. Geschehen, dies geschieht oft. To się dzieje często. Dies geschieht, to jest już odmienione. Oczywiście ja tutaj to mam w formie nieodmienionej pokazane. Verschenken, darować, durch das Verschenken von Geschenken, czyli sprezentowanie komuś coś, nie? Typu kwiaty, czekolada, czy tam kartki pocztowe. Feiern to może być imprezować, w tym przypadku to tu jest właśnie świętować. Stammen to jest pochodzić, czyli skąd pochodzi w ogóle ten dzień. Werden, stać się, w tym przypadku gefeiert wurde, gdzie był obchodzony ten dzień. W tym sensie to jest tutaj, gdzie był obchodzony ten dzień. Nutzen to jest w tym przypadku, nutzen to jest używać, ale w tym przypadku to jest wird als Gelegenheit genutzt, czyli okazja była wykorzystana. W takim sensie to tutaj jest właśnie napisane. Zeigen to już było pokazać, aby swojemu partnerowi pokazać. Schätzen, cenić, jak się go czy ją ceni. No i bo was lubię, jeszcze raz po niemiecku to przeczytam. Der Valentinstag ist ein Tag, an dem Menschen ihre Liebe und Zuneigung für ihre Partner zeigen. Dies geschieht oft durch das Verschenken von Geschenken wie Blumen, Schokolade und Karten. Der Valentinstag wird am 14. Februar gefeiert und stammt ursprünglich aus dem alten Rom, wo er als Festtag für den Schutzpatron der Liebe Valentin von Terni gefeiert wurde. Heute ist der Valentinstag in vielen Teilen der Welt verbreitet und wird als Gelegenheit genutzt, um seinem Partner zu zeigen, wie sehr man ihn oder sie liebt. Panie i panowie, teraz jak już miałem ten tekst o walentynkach, szykujcie się, bo za parę dni trzeba będzie komuś coś pokazać. Także dzięki za oglądanie. Tutaj u góry, jak chcecie, możecie zostawić subika, no a tam, jak zawsze, moje propozycje na następne filmiki. Do następnego razu, wasz Wojtek.